Hej, cześć, siemanko, z tej strony gościu i witam w ko... a właściwie w pierwszym odcinku e, drugiej edycji budowania, e, rozmieszczania ragdolli. E, no tak jak można zauważyć, e, zaczynamy wszystko od holu. E, od e, w sumie holu garnizonowego, nie wiem, ciężko powiedzieć. Ogólnie to jest mapa, która wygląda jak garnizon e, główny na Coruscant, który wystąpił, był pokazywany ogólnie w Star Warsach, a właściwie w serialu e, Wojny Klonów. Tam były pokazywane kilka scen z głównie Ahsoką Tano, ale też w Bad Batchu również e, kilka razy się pojawił właśnie ten garnizon. I właśnie e, mapa nazywa się Republic Base, a ja mogę delikatnie zastanawiać się, co delikatnie mówię, bo dawno ogólnie nie nagrywałem tych odcinków, za co y, szczerze przepraszam, ale niestety miałem praktyki miesięczne, które troszeczkę odbiały, odbierały mi właśnie możliwości takie, bo nie miałem za dużo czasu na to. No i jak można zauważyć, kilka osób występuje w tym odcinku yy, i właściwie wystąpiły takie osobliwości na tym odcinku, takie jak DeQuu'a, Kilo, yy, czy też nowy yy, nasz przyjaciel Seven. No może nie jest taki nowy, ale no pierwszy raz pojawia się ogólnie na filmie, co można później zauważyć. No troszeczkę sobie tutaj latamy, bo się zastanawialiśmy, co głównie tutaj zacząć z chłopakami, ale no. Finalnie się skończyło na tym, że podjąłem decyzję i zacząłem wszystko budować od głównego holu i chciałem odwzorować scenę z Skywalkerem, który nakazuje wpuszczenie go do, przepraszam, wpuszczenie siebie do cel, gdzie była uwięziona Ahsoka Tano, jego padawanka. Chciałem to tak zrobić, taką scenkę, ale co później finalnie to zmieniłem zdanie, ponieważ to nie było w głównym holu, pomyliły mi się ogólnie scenerię. To było głównie w strefie podziemnej, gdzie była ta strefa więzienna. Dopiero potem zauważyliśmy z chłopakami, że faktycznie takowa, takowe miejsce istnieje na tej mapie. I, będzie, i próbujemy właśnie coś takiego zrobić. No troszeczkę latałem ogólnie na tym, latam sobie na tym pierwszym odcinku między mapą, bo faktycznie zastanawialiśmy się, co by tutaj można jeszcze potem porobić w międzyczasie, gdzie rozmieścić dodatkowe jednostki, czy gdzieś rozmieścić konkretne po pomieszczenia. Nasz kolega Seven zajmował się w międzyczasie ogólnie opisywaniem tych wszystkich pomieszczeń, jakie tam są w tych, tej bazie. Tej, no, w tej bazie.
A może H Q bardziej to nazwać? A nie, to chyba po prostu mo-, można po prostu nazwać bazą konkretnie. No i sobie w tym momencie przygotowujemy pierwszych żołnierzy, jacy pojawiają się. E, Gwardia Coruscant. Ogólnie e, i wydaje mi się, że podczas któregoś streama i podczas jakiegoś odcinka w-, wymienialiśmy k-, jednostki, które były podstawowe, e, do nowej serii. E, I właśnie z tych podstawowych jednostek, które zostały bezzmiennie wzięte do tego, to właśnie jest ta żandarmeria wojskowa, bo no faktycznie ktoś potrzebuje ten rygor trzymać, więc na pewno będzie potrzebna, żeby ewentualnie jakiś, e, może pijanych bądź, e, po prostu, e, agzy-, agresywnych żołnierzy sobie przeprowadzać do więzienia i tak dalej. No albo po prostu pilnować, żeby generał Skywalker nie przedostał się sz-, siłą do swojej placówki. E, dobra. Gdyby ktoś, e, chciał, to pod odcinkiem postaram się umieścić, e, odnośniki do paczek, które używamy, bo stworzyliśmy podział delikatny. DeQuu'a mi pro-, zaproponował, żebym stworzył podział, e, właśnie paczek i, e, mamy dwie paczki, w której się znajdują modele i osobno przedmioty oraz bl-, oraz bronie, które używamy na, e, na tą edycję w sumie. E, oddziały raczej nie będą ulegać zmianie, no chyba że skończą nam się pomysły, gdzie co można rozmieścić, żeby się tak w miarę nie powtarzało. Więc jak na razie można zauważyć, że głosowania, które, y, zostały przeprowadzone, wygrały następujące oddziały. dwieście dwunasty oddział, zresztą dwieście dwunasty batalion, y, wygrał głosowanie, pięćset pierwszy Legion, trzysta dwudziesty siódmy to był chyba albo batalion, albo Korpus Galaktyczny. E, tu mogę się delikatnie mylić. Oraz, e, chyba kom-, to była kompania, kompania cztery cztery dwa, czyli zi-, zielone malowania, w którym aktualnie latam. Nie pamiętam, czy to było kompania, czy to był korpus. To chyba był korpus, może bardziej. czterysta czterdziesty drugi korpus. Dobra, i sobie przygotowujemy już pierwszych żandarmów, którzy właśnie tutaj idą tym korytarzem. Albo zbliżających się żandarmów do generała Skywalkera. Aktualnie ta scena jak na razie nie została usunięta, ale potem to po prostu przemianuję. Bo faktycznie pomyliły mi się te scenarie.
Propozycje odnośnie scen, jakie można zrobić, bądź yy, konkretnych pomieszczeń, które byśmy mogli wybudować. Yy, proszę, żebyście dawali takie propozycje do komentarzy pod filmem. A jeżeli nawet yy, bardziej by się chciało za bardzo inwe-, in-, bardziej ingerować yy, w tą naszą serię, to zapraszam na mojego Discorda, który zostanie podany w, również w opisie filmu. Tam można poprosić o rolę, bądź po prostu odebrać rolę gościa po zaakceptowaniu regulaminu naszego. Yy, I ewentualnie można tam prosić jeszcze o większy dostęp. Tam jeszcze mamy kanały, gdzie właściwie to przewidujemy. A i właśnie, jakby ktoś chciał również dołączyć się do naszych, yy, do naszej wspólnej gry, do budowania i tak dalej, to również zapraszam na tego Discorda, bo tam osoby, które chcą właśnie ze mną budować, są zawsze informowane o tym, że trwają nagrywki, bądź po prostu sobie tak po prostu budujemy, gramy i tak dalej. Można śmiało wejść, ja porobię osobne role dla gości właśnie, żebyście mieli fajne permisje, żebyście mieli w miarę dobry wgląd do większości kanałów, które są raczej do podstawowego użycia. Dobra, mamy tutaj już pierwszych C T ków. No i właśnie, C T ki, y, też mamy takie jako podstawową, wiadomo, jednostkę. Przecież jakoś trzeba jakoś y, tworzyć tą armię y, i tak dalej. Dobra. E, pozapisywałem sobie kilka postaci, żeby mieć potem e, ewentualnie, żeby szybciej to powiedzmy rozmieszczać i potem jedynie delikatnie sobie to edytować. Dobra, widzę, że tutaj coraz bardziej się bawili towarzysze. Jeden latałem na droiderce, jeden nie. Jeden w ogóle łukiem jest, spoko. No, jak możecie zauważyć, stricte bawimy się w rozmieszczanie tych ragdoli przy tym holu głównym, żeby mieć jakiś początkowy odnośnik, żeby potem wiadomo sobie potem przechodzić się coraz bardziej w głąb tej bazy, coraz dalej, coraz dalej. No i w sumie w międzyczasie myśli, myśleliśmy sobie, czy jak nie porobimy troszeczkę więcej tych ragdoli, jak będziemy mieć między etap taki, gdzie na większości placówki będziemy mieć ala tę atmosferę, że coś się dzieje, to myśleliśmy, żeby nie porobić jakichś filmików fabularnych związanych z tym. Dobra, tutaj sobie przygotowujemy arfa.
Czyli jak mniemam, to było rozwinięcie tego skrótu jednostki A R F, to był chyba Advance Recon Force. Wiadomo, jednostki stricte. Wydaje mi się, ale zwiadowcze te sprawy. Wielozadaniowe w sumie. O, i właśnie sobie przygotowujemy jednostki już dwieście dwunastego batalionu do rozmieszczenia. Sobie pomyślałem, że na sam początek zrobimy sobie dużo jednostek wchodzących i wychodzących z jakby tego budynku, więc damy sobie jednostki trooperów dwieście dwunastego z broniami D C piętnaście S, idącymi za swoim przełożonym, najpewniej pewnie sierżantem jakimś czy kimś tam. Na pewno to jest ogólnie y, żołnierz A R C przed nim. On będzie dowodził jakby jednostką, tą grupą, plutonem. No grupą, bo pluton ma chyba czterdzieści parę żołnierzy, a tu jest za mało na to. Pewnie idą gdzieś na trening. Oni po prostu zostali przydzieleni do jakiejś misji, więc biegną na yy, platformy lądownicze, żeby zostali przejęci przez jakąś kanonierkę, bądź pewnie yy, Nuklasa. No takie domysły są na moje oko, nie? Jeszcze nie wymyśliliśmy stricte żadnych yy, fabuł, fabuł wobec yy, tej placówki, więc za dużo nie mogę powiedzieć. Może potem się wymyśli coś do tego. Dobra. Trochę mamy już dwieście dwunastego, trochę C G. No i tutaj zauwa-, można zauważyć, że właśnie przylecieliśmy zobaczyć, co tu się dzieje, bo znaleźliśmy w końcu tą strefę więzienną, gdzie faktycznie generał Skywalker, e, rozmawiał z komandorem Foxem. Więc mniej więcej po tym fakcie uznałem, że muszę przenieść tą scenę i zrobić tutaj coś kompletnie innego.
No. I właśnie tutaj sobie przenieśliśmy naszego generała Skywalkera i naszego komandora Foxa. Myślę, że jak będę chciał gdzieś rozmieścić Ahsokę Tano, to właśnie dam do celi nawet. Może nawet odwzoruję w którymś holu, z holów, yy, może nawet zabójstwo yy, żandarmerii, tak jak było w yy, serialu Gwiezdne Wojny. Nie pamiętam, to był, który to był odcinek, ale faktycznie zostały pokazane yy, zwłoki klonów, które niby miały zostać yy, zabite przez yy, Ahsokę Tano, a jednak to miało yy, tak naprawdę padawanka Barriss Offee miała to zrobić. Przepraszam, padawanka? Teraz nie mam pewności, czy to była już padawanka, czy to była y, rycerz zwyczajny. Ale wydaje mi się, że to był rycerz jednak. Dobra, to i sobie właśnie rozmieszczamy jednostkę logistyczną typowo yy, marynarki. Nie marynarki, tylko... Kurczę, ja muszę zmienić te mundury, bo to są umundurowania marynarzy zwyczajnych, a ja chciałem zwyczajnie mieć yy, po prostu tych, jakby ala personel techniczno-logistyczny tutaj, a kurde zapomniałem, że mają marynarze zawsze te znaki Armady Otwartego Okręgu, czyli chodzi o to żółte koło z obramowaniem niedokończonym na czerwono. Dobra, mamy tu jeszcze jednostkę Riot, sobie rozmieścimy. Niech sobie sprawdza konsolki i stan ogólnie całej placówki. No i myślę, że takich y, y, dwóch przy konsolach to wam wystarczy. Mam nadzieję, że ogólnie materiał się dzisiejszy spodoba, bo ja od w sumie miesiąca nie nakręcałem takich filmów. Yy, tak więc mogę ewentualnie delikatnie się zająkywać i za to właśnie sorry. Bądź po prostu dłużej myśleć, bo ja właściwie nigdy nie pisałem żadnego scenariusza do tych wszystkich filmów, jakie dawałem yy, z serii budowania własnej załogi, tylko zawsze leciałem na spontanie mniej więcej, żeby, żeby było mniej więcej to tak realistycznie bardziej. O, i właśnie sobie przygotujemy sobie tych jeszcze żandarmerię przy wejściu głównym. Niech sobie pilnują. Aha, zabili mnie, okej.
A nie powiem, jak ktoś jest chętny do wspólnego budowania w Garry's Modzie takich scenek ze mną bądź z moją ekipką, to zapraszam, bo naprawdę czasami są mega zabawne sytuacje, <laughs> które potem można zauważyć na odcinku. Chociaż akurat dzisiejszy odcinek wyciąłem troszeczkę tego, co tam w ogóle mówiliśmy, bo, bo bałem się, że troszeczkę mógłby system Content I D coś wyłapać czy coś takiego i nie byłoby fajnie. Ale no, myślę, że przyszłe odcinki to już po prostu będą z głosami wszystkich. Każdej osoby, która będzie brała udział w nagrywkach i po prostu będą dłuższe te odcinki. Najpewniej po trzydzieści czterdzieści minut pewnie te wychodziły. Dlatego, ten, dlatego po prostu chciałem jeszcze ten, bardziej, troszeczkę bardziej wprowadzić was w tą całą serię. Dlatego też wywaliłem jakby ścieżkę dźwiękową z tym, co mówiliśmy, żeby, żeby mógł jakoś opowiadać coś, co tutaj mniej więcej mamy pomysł za, na zrobienie tego, nie? No finalnie nie mamy za dużo pomysłu, ale no po prostu mówię, co było na samym początek robione. Dobra, jak można zauważyć, że właśnie Seven kończy powoli opisywanie poziomu więziennego. A tu mnie zabili po teleportacji. No czasem tak bywa. No myślę, że przez to, że tutaj mamy fajną, fajną strefę sądową, czyli tą sekcję, gdzie tam były prowadzone sądy wojskowe i tak dalej, to naprawdę myślę, że można coś porobić. No w międzyczasie można zauważyć, że bawiłem się troszeczkę z addonami, bo miałem problem z tym, że po prostu miałem T-pose cały czas widoczne. No a teraz rozmieszczamy sobie jednostki cztery cztery dwa w polu. Niech sobie porozmawiają tam, niech nadają faktycznie tego efektu, że niby coś tam faktycznie jest, a nie tylko wszyscy chodzą w tej i we w te i nic więcej.
Dobra. Za bardzo nie mam pomysłu, co więcej mówić, więc pozostawiam was do końca materiału w sumie w spokoju. I tylko mam prośbę, że jeżeli materiał się spodoba, to zachęcam do zasubskrybowania materiału, zasubskrybowania mojego kanału, żeby być na bieżąco z każdym pojawiającym się filmem na tym kanale, bo na pewno nie będą tylko i wyłącznie tym razem filmiki tylko i wyłącznie z jednej serii. Pomyślałem jeszcze nad ewentualnie nagrywkami z gierek typu C S G O albo e, Battlefront dwa. E, Bo też również wstąpiłem do pewnego klanu w Battlefroncie. Może nuż będę miał tam jakieś fajne rzeczy, żeby ewentualnie wam podesłać na kanał, żebyście też również oglądali to, co tam się dzieje. No. Komentujcie, lajkujcie, ewentualnie zostawiajcie dislike'i, jeżeli się materiał nie podoba. Wtedy będę starał się poprawić i robić lepsze materiały. Ale no, wszystkie ewentualne uwagi bądź propozycje zachęcam do napisania tego pod komentarzami. A ja znikam.